Czy ja mogę prosić wszystkich o minutę uwagi?
Marcin Najman, pseudonim El Testosteron. Na Wikipedii możemy przeczytać, że jest to pięściarz, zawodnik MMA, kickbokser, promotor boksu, a także osobowość medialna. Obecnie, gdy usłyszy się nazwisko Najman, to przed oczami pojawia się synonim porażki czy pozerstwa. Ale tak właściwie dlaczego? Czy fakt, że przegrywa się zawodowe walki, jest usprawiedliwieniem dla nagonki na danego człowieka? Przyjrzyjmy się temu. Najman od dzieciństwa trenował sporty walki, najpierw karate, potem kickboxing. W kickboxingu został zresztą wicemistrzem Polski juniorów, a od 1998 roku zaczął trenować boks, gdzie na poziomie amatorskim stoczył 5 walk, z czego 4 wygrał. W 2001 roku zaczął swoją karierę w boksie zawodowym. Przegrał pierwsze 3 walki, za to kolejnych 12 wygrał i tu właśnie zaczyna się kontrowersja związana z postacią Najmana. Rekordem swoich walk bokserskich Marcin Najman zaczął budować swoją popularność. Jego przeciwnicy byli, cóż, nie najlepszymi bokserami. Większość z nich miała zdecydowanie ujemne rekordy. Wielu doświadczonych bokserów uważa, że Najman po prostu obijał kelnerów. Mimo tego, za serię swoich zwycięskich walk w latach 2004-2008 Marcin Najman doczekał się tytułu pretendenta do Mistrzostwa Polski w boksie w wadze ciężkiej, gdzie pasa bronił wtedy Andrzej Wawrzyk. Walka została zaplanowana na kwiecień 2008 roku. Konferencje prasowe z uczestnikami tej walki pojawiły się już w styczniu, a w międzyczasie stało się coś, co podpompowało jeszcze popularność bohatera tego odcinka. Jego wielkim przebiciem się do kariery medialnej było uczestnictwo w piątej edycji Big Brothera, gdzie jako samiec alfa rozstawiał pozostałych uczestników po kątach i doczekał się nawet kosy z Marcinem Millerem, czyli księciem polskiego disco polo, czy wsławił się także tym, że brał tam prysznic i miał epizody romansowe, ale dobra, wiadomym jest, że w tych programach trzeba robić jak największy dym, żeby się przebić, co Najmanowi całkowicie się udało.
Znaczy nie myć to ty nie myjesz, to ja wiem.
Ja nie myję i nie będę mył.
No to się nie unoś, nie?
No to nie mów jej takich rzeczy teraz, Marcin, że ty nigdy nic nie mówiłeś na ten temat, bo mówiłeś.
Słuchaj, nie wiesz, ale nie wiesz.
Przy mnie mówiłeś rzeczy na nią, rozumiesz to?
Wczoraj powiedziałem, odniosłem się do rozmowy jej.
A więc nie mów jej teraz na ładne oczy, że nie mówiłeś, bo mówiłeś.
Przeszkadza ci to?
Nie, nie przeszkadza mi, tylko jej nie kłam, Nie, ja jej nie kłamię.
A ty jej nie kłamiesz, nie?
Ja wszystko, co myślę, to mówię.
Nie. Ty ta jesteś, ta.
Jest okej, no ja nie lubię się kłócić, no.
Oczywiście więcej ludzi ogląda Big Brothera niż boks, dlatego fakt, że świeży bohater miał walczyć o pas, przełożyło się na zastrzyk oglądalności gali. Na konferencjach prasowych Marcin Najman był bardzo pewny siebie, wymądrzał się względem swojego przeciwnika. Walka zakończyła się nokautem w drugiej rundzie. Andrzej Wawrzyk mówił później, że nawet się nie spocił i Najman nie potrafi wyprowadzić ciosu. I właśnie to przełożyło się na popularność Najmana. Stał się wtedy idealnym przykładem zawodnika, który ściąga na siebie hejt publiczności, a wiadomo, że nieważne jak, ważne, żeby mówili. Pod koniec roku 2008 stoczył kolejną walkę, już zwycięską, z zawodnikiem, który w chwili pojedynku z Najmanem miał rekord 5 wygranych do 45 przegranych. Po czym w 2009 roku podpisał kontrakt z federacją KSW, chyba nie muszę dopowiadać, czym ta federacja jest. Na swój debiut dostał walkę z również debiutującym wtedy Pudzianowskim. Pudzian był wtedy, i zresztą dalej jest, osobą powszechnie uwielbianą w naszym kraju. Każdy kibicował mu w jego debiucie w walkach MMA, więc Najman wykorzystał moment idealnie i zaczął atakować go słownie, z miejsca stając się idealnym przyciągaczem na galę jako ten zły koleś. Sama walka, no cóż, Mariusz Pudzianowski rozjechał Marcina Najmana, który obijany w parterze odklepał. Zła sława Najmana po raz kolejny się odezwała. Marcin Najman, chcąc cały czas podtrzymać swój fame, bardzo chętnie i dużo wypowiadał się na temat sportów. Na początku roku 2010 do mediów został rozesłany list otwarty polskich pięściarzy, którzy w skrócie prosili wszystkich o nienazywanie go bokserem, bo w sporcie nic nie osiągnął. Najman uznał to za atak w swoim kierunku przez Przemysława Saletę, swojego starego kolegę, z którym się pokłócił, a kłótnia ta była w 2010 roku bardzo medialna i doprowadziła do dwóch walk tych panów, jednej w formule MMA, drugiej w kickboxingu. Pierwszą z nich Najman poddał, a w drugiej złamał sobie nogę. Marcin ogłosił wtedy koniec swojej kariery, co też do tej pory jest mu często wytykane, bo od tego momentu średnio co walkę kończy on swoją karierę, żeby znowu ją wznowić. Można powiedzieć, że Przemysław Saleta był ostatnim poważniejszym przeciwnikiem Marcina Najmana. W 2012 roku Najman jako nazwisko przyciągające tłumy został wytypowany do walki z debiutującym w formule MMA Robertem Burneiką, czyli hardkorowym koksem. Koksu również był bardzo lubiany, ludzie odnosili się do niego bardzo pozytywnie, o czym zresztą mówiłem w całym odcinku poświęconym Burnejce. Przygotowania do walki Litwina polegały głównie na robieniu sobie jaj z Najmana i promowaniu walki jako bardziej czegoś dla żartu niż na serio. Zupełnie inaczej robił Najman, który tak jak zawsze wcześniej napinał się przed walką, a podczas ważenia nawet nie podał swojemu przeciwnikowi ręki. Freak Fight wygrał Burneika poprzez poddanie w drugiej rundzie.
Naprawdę powiem, że nie trenowałem. Ja, że robiłem tam Filmiki sobie tylko na żart, nie? I naprawdę dlatego nie przygotowałem się, bo nie brałem za poważnie sercu tej walki, nie? Ja jestem, mam zawód kulturystyki, to w ogóle coś innego.
Po walce Najman dosyć mocno skrytykował publiczność, że nie powinni oni dopingować obcokrajowca w walce z ich rodakiem, bo w końcu to Marcin Najman jest Polakiem, co oczywiście spotkało się z kolejnym tak zwanym hitem na jego osobę. Rok później Najman powrócił do boksu i MMA, wygrywając swoją pierwszą walkę w swojej karierze przez duszenie ze Słowakiem Michałem Dobiasem, który debiutował wtedy w mieszanych sztukach walki. Sporo osób zarzuciło wtedy Najmanowi, że znowu wybiera sobie do walki kelnerów. W 2015 roku brał udział w Tańcu z Gwiazdami, no ale programu nie dało mu się wygrać. I teraz przyznam szczerze, że jestem laikiem, jeśli chodzi o sporty walki, więc sam do końca nie rozumiem tego, co wydarzyło się w roku 2016. Otóż Marcin Najman walczył w formule kickboxingu z Holendrem Jachmajem Jatiszem o tytuł mistrza Europy K1 w wadze ciężkiej. A przypominam, że to była jego druga zawodowa walka w tej formule, ponieważ swój debiut z Saletą aż 5 lat wcześniej przegrał. Marcin Najman pojedynek ten wygrał przez techniczny nokaut i został mistrzem Europy Federacji WKU. Tytuł ten stracił automatycznie rok później, ponieważ ani razu go nie obronił. Różal tak podsumował te dokonanie. Kolejnymi medialnymi akcjami Najmana była wcale nie ustawiona i bardzo realistyczna kłótnia podczas konferencji Federacji PLMMA w roku 2017, gdzie planowano walkę Najmana z Szymonem Kołeckim, do której jednak nie doszło. Trybson i Najman, powstrzymując bekę, zaczęli się wtedy wyzywać i rzucać sponsorskimi ptysiami.
Pierdolisz, człowieku.
Co pierdolisz?
Co ty pierdolisz, ty kurwa baranie skończony.
No co pierdolisz? No, znowu rżniesz pajaca, rżniesz pajaca przed telewizorami, kurwa.
Ty baranie jeden, ty kurwa. Próbuj szczęścia, kurwa, byłem, próbuj szczęścia, ty kurwa cwelu, pierdolony cwelu.
Ty parówo. No to chodź, wyjdziemy, nie wyjedziesz stąd, dzisiaj stąd nie wyjedziesz.
Z racji sporej ilości kliknięć konflikt obydwu był utrzymywany na różnych filmikach federacji. Do starcia Trybsona z Najmanem doszło dopiero w 2019 roku podczas gali FFF1, którą Najman przegrał i po raz któryś zakończył karierę. Po walce z Trybsonem pojawił się także słynny wywiad, gdzie zdenerwowany Marcin Najman udzielał wywiadu i usprawiedliwiał swoją porażkę, a przy tym próbował obrać mandarynkę, co szło mu dosyć kiepsko i po raz kolejny nie obyło się bez kąśliwych uwag internautów.
Teraz pewnie oczekujecie kilku słów o walce z bonusem BGC i się nie mylicie, ale najpierw krótka notka, że Marcin Najman w roku 2018 kandydował do Sejmiku Wojewódzkiego z listy Kukiz 15. Nie dostał się. No ale pojawiła się kolejna bardzo kusząca oferta dla Najmana. Federacja Fame MMA zajmująca się freak fightami zaproponowała mu walkę z bonusem BGC. Najman początkowo odmawiał, ale w końcu się zgodził. I był to chyba pierwszy raz, gdzie Najman nie odgrywał roli tego złego typka. Jako jedyny zawodowiec z federacji utrzymywał powagę, w przeciwieństwie do pozostałych uczestników konferencji nie odstawiał pajacerki. Można powiedzieć, że był to czas, kiedy zyskał sympatię kibiców. Efektem tego była druga wygrana w MMA, tym razem z Piotrem Witczakiem, który mimo zapowiedzi sprzed 5 lat niestety nie poradził sobie z Najmanem.
Z Najmanem. Najman, co to jest za przeciwnik? Na strzała. Najmanem bez problemu, w każdej chwili. W każdej chwili z Najmanem. Bo to jest niby bokser. Najman to jest niby bokser, on nic nie potrafi.
Zaraz po walce z bonusem została ustawiona kolejna walka, tym razem z Piotrem Piechowiakiem, którą dosyć nieoczekiwanie Najman przegrał. Po tej sytuacji został zaproszony do programu Hejt Stacja Mateusza Borka i Krzysztofa Stanowskiego, ale to nadaje się w ogóle na osobną historię. Ale warto tu wspomnieć, że pseudonim El Testosteron wymyślił właśnie Mateusz Borek po komentowaniu jednej z walk. Podsumowując, co by nie mówić o Marcinie Najmanie, on doskonale wie, jak sprzedać swoją osobę i narobić wokół siebie szumu. Niektórzy mogą mówić, że jest słabym zawodnikiem, ale nie zmienia to faktu, że 5 z 7 jego walk MMA to były main eventy i istre przyciągacze gal. Od 12 lat jest czołową gwiazdą polskich sportów walki, nawet jeżeli nie przez swoje umiejętności ringowe, to przez show, którego jest specjalistą. Myślę, że o Marcinie Najmanie jeszcze nie raz usłyszymy i być może zobaczymy w ringu, zwłaszcza że w chwili nagrywania tego odcinka zaczęły się jego utarczki słowne ze słynnym bokserem Tomaszem Adamkiem. Czy staną ze sobą w ringu? Przekonamy się. Do widzenia Państwu.